Ten sezon dla sadowników, którzy uprawiają grusze, był naprawdę bardzo wymagający, bardzo ciężki. Dzień dobry, Hubert Konarski, firma Agrii. Jesteśmy w sadzie gruszowym z odmianą Konferencja. Ten sezon dla sadowników, którzy uprawiają grusze, był naprawdę bardzo wymagający, bardzo ciężki. Teraz mamy już w miarę stabilną sytuację, ale te poprzednie tygodnie, miesiące, mega trudny okres i okres z bardzo dużą ilością zabiegów. Słyszałem już opinię od wielu sadowników, że ten sezon pozwoli niektórym wyleczyć się skutecznie z tej uprawy, bo tak naprawdę od początku sezonu najpierw były problemy z rakiem bakteryjnym, później w wielu sadach pojawiła się zaraza ogniowa, miodówka oczywiście bardzo duży problem, zwłaszcza w dobie wypadających substancji. Trzeba sobie tylko przypomnieć, że w tym roku jeszcze mieliśmy dostępne dwie substancje chemiczne, które już niestety w przyszłym sezonie będą niedostępne, więc zwalczanie miodówki stanie się jeszcze bardziej wymagające. Co obecnie? Widzimy, że owoce nam intensywnie przyrastają. Plonowanie w większości sadów jest na bardzo dobrym poziomie. Widać dużo ordzawień, czy to po przymrozkach, czy to właśnie po raku bakteryjnym. Są blizny, są spękania, no ale na szczęście konferencja jest taką odmianą, gdzie te ordzawienia czy uszkodzenia są akceptowane. Liście też w wielu sadach bardzo wymęczone, czy to wiatrem, który i dzisiaj nam przeszkadza w nagrywaniu, ale też wieloma zabiegami, które były wykonywane, które też częściowo nam uszkadzały liście, parzyły nam te liście. Co w najbliższym czasie? Na pewno intensywne nawożenie dolistne. Pamiętajmy, że grusza jest tym żarłocznym gatunkiem. Też fertygacja intensywnie, czy to dolistnie, czy przez fertygację. Na pewno produkty zawierające wapń, na pewno zawierające potas. I grusza jest tym gatunkiem, gdzie spokojnie możemy sięgać po produkty wapniowe czy potasowe z azotem. I na przykład folik wapniowy, saletra wapniowa z dodatkiem boru na gruszę świetnie nam się będzie sprawdzała. I też ostatnie tygodnie w rejonie grójeckim to intensywne opady powyżej 100 litrów na metr kwadratowy. To na pewno nam znacznie poprawiło sytuację hydrologiczną, ale jeszcze kilka dni bez opadów deszczu i w sadach gruszowych powinniśmy dalej intensywnie nawadniać, aby pompować te owoce. Co do ochrony, tutaj zwłaszcza przed miodówką w wielu sadach intensywnie latają dorosłe osobniki, więc najbliższe dni, kilka, kilkanaście dni powinniśmy lustrować, sprawdzać, czy tam te larwy nam się nie pojawiają i sięgać w tym momencie po produkty o działaniu fizycznym, tylko tam ważny jest ten moment, aby nie przegapić i w zbyt późnej fazie na szkodniki nie zastosować.
I też jeżeli chodzi o ochronę przeciwko chorobom grzybowym, to tutaj brązowa plamistość gruszy, ale też nie zapominajmy o ochronie przedzbiorczej właśnie w sadach gruszowych, bo jednak ostatnie lata pokazują, że przechowanie nawet kilka tygodni tych owoców odmiany konferencja daje możliwość zarobienia na tych owocach, bo niestety w ostatnie zbiory cena w trakcie zbiorów nie pokrywała tych nakładów intensywnej ochrony i jednak przechowanie nawet przez kilka tygodni poprawia opłacalność tej produkcji. Jeżeli chodzi o przebieg pogody i planowany termin zbioru, to chociaż kwitnienie było zaledwie kilka dni później niż w ubiegłym sezonie. W ubiegłym sezonie zbiory zaczynały się w okolicach 20-25 sierpnia. Myślę, że w tym roku wrócimy do normy, czyli pierwsze dni września to będzie początek zbiorów konferencji, więc nam ta sytuacja delikatnie się wyrówna. Miejmy nadzieję, że te najbliższe tygodnie miną nam spokojniej, będziemy mieli umiarkowane temperatury, bez bardzo wysokich temperatur, ale z dobrymi temperaturami w trakcie nocy, które pozwolą nam na intensywne przyrastanie owoców. I te 7-8 tygodni, które pozostały do zbioru właśnie konferencji, pozwolą na to, aby owoce wyrosły do średnicy 6, nawet 7 centymetrów i mogły cieszyć oko i sprzedających, i kupujących.